Siemanko, witajcie, z tej strony Cinek i robimy z gier wycinek. Kontynuujemy swoją przygodę w grze Rustler, w której to ukończyliśmy wszystkie misje od lichwiarza i mamy tutaj kolejną postać, więc zobaczmy, co nam przyniesie kolejna postać. I pamiętajcie, jeśli wam się podoba, udostępniajcie, lajkujcie i komentujcie, więc zaczynamy. Wino i krew. Synu, czy jesteś gotów, by wypełnić wolę Boga? Tylko jeśli odpłaci się złotem, a nie rezerwacją w niebie. Widzisz, Bóg pragnie zmieniać wodę z tych beczek w wino. Istnieje miejsce, gdzie takie cuda mogą mieć miejsce. O, zabierz wóz do sklepu. A, takie cuda, no. Postaw wóz na terenie sklepu, no okej. No dobra. To leć, leć. Muzyczka nam gra. Okej, dobra, skręcamy. I jedziemy zobaczyć, gdzie jest sklep, który zmienia wodę w wino. Okej, dobra, muszę trochę sobie przyciszyć. No i oczywiście, no standardowo. Lama na samym początku. Gdzie jest nawigacja, ja się pytam. Jaka to nawigacja <laughs> jest w tym średniowieczu, że tutaj normalnie nie wiadomo, trzeba się nauczyć w końcu tej mapy. To już kolejny odcinek jest czwarty. Tak, czwarty odcinek. A my tutaj błądzimy. Dobra, pokażcie mi, gdzie ten sklep jest. Oj! Czołówka, łoba, łomatko, jak ty jeździsz. Dobra, tu jest chyba ten sklep. Czekaj mi stąd. Parking jest. Okej, no to wiedźmy. Jestem wzbroniony, łobuzie. Czemu jestem wzbroniony? O nie, nie, nie. Poszliście już? Chcecie dostać. Ukradnij wóz z winem. O! I musimy zginąć, no dobra. Przepuścisz nas, koniku? Chyba niechętnie, co? Nie bardzo mi. No dobra, co tu jest za wóz? Wóz z winem, to chyba wygląda na wino, okej. Dobra, jedziemy. O, uciekaj, uciekaj, chłopaki. Nie gonić nas. No i to jest, o, kasiory, to my nie odmówimy, czekajcie, chyba nas już nie będą gonić, co? A jednak nas gonią, no dobra, dobra, takie pa pazerność za, za pieniędzmi, no. Uciekaj, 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 uciekaj.
Mówiłem, ta muzyka się trochę tak urywa nam, urywa nam się tak. Jest, jest, jest i nagle jest taka cisza i nic się nie dzieje. Dobra, wyprzedzajmy, wyprzedzajmy, zdążymy? Oj, stop. Stop był stop. No dobra. To lećmy. Mam jechać dalej, dobra, mi się tu niebieska kropka to... Mówię, tu będzie ten punkt, a to nie. Dobra. Mamy wóz z winem, no proszę. Teraz możesz sobie zamieniać. O, jeszcze go byśmy przyjechali. Chwała tobie, synu. Niechaj łaska pańska, daruj sobie, po prostu zapłać. Cierpliwości, synu marnotrawny. Pierw musimy zawieźć towar do mojej rezydencji. No proszę, jeszcze tutaj rezydencję ma. Byśmy go przyjechali, to dopiero by było. Dobra, jak daleko? Chyba będzie szybciej na tą bramę. Piesi w tym grajdołku, czy ty to widzisz? Pojęcia nie mają, jak się poruszać po cywilizowanej drodze, niczym owieczki bez pasterza. Dlatego nie cierpię tutaj jeździć. Chwila nieuwagi nagle może być skazany na wieczne potępienie przez jakiegoś ślepego idiotę. Boże, widzisz i nie grzmisz. Słuchasz mnie w ogóle? Płacisz mi za kradzież wina? Czy bezsensowne międlenie? Słuszna uwaga. No dobra. Musiał tutaj powiedzieć, co miał do powiedzenia. O, jest muzyka. Jest muzyka. No dobra, za bardzo jest urywana ta muzyka. No ale co zrobić? No nic nie poradzimy, taka gra, można napisać ewentualnie i zobaczyć, co tam może da się zmienić. Albo po prostu zatrudnić jakiegoś grajka na stałe, spróbować. Zobaczymy, jak to wygląda. Może wejdziemy sobie do następnej misji. Na razie to przejedziemy. Proszę, jaka rezydencja. A, dobra, przez płotek zrobimy na skróty. Bo chyba się nic nie stanie, jak przejedziemy sobie tędy. Ładna chata, jak na uniżonego sługę Bożego. Wszystko to za pieniądze stacy. A ty co, hiszpańska inkwizycja? No dobra, a to co? A, nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. Ja się spodziewałem. Zapowiedzieliście się listownie miesiąc temu. To? Coś? A niech cię! Zapamiętaj nasze słowa, nie znasz dnia ani godziny, kiedy pojawimy się ponownie. No proszę, chyba tutaj ma na pieńku nasz duchowny. Nie pytam. Ma swoje trzydzieści srebrników. Jakie trzydzieści? trzydzieści sztuk złota tylko zdobyliśmy? No nie, no to to bieda. Ale mamy podkowę. Okej, jedzonko nam się przyda. Daj tutaj nam.
No okej, mamy tarczę, dobra. Umiejętności. Ile mamy już tych punktów? Sześć, dobra, czyli jeszcze nie. No kulaj się, teraz znowu znaleźć konia gdzieś. To będzie dopiero wyczyn. Tutaj nie ma, gdzie jest jakiś parking. Do zamku w tę stronę, okej. To lećmy do zamku zobaczyć, czy ma dla nas jeszcze tutaj duchowny jakąś misję. Tu się nic nie dzieje, mało tych ludzi tutaj. Konno jeździ, my chcemy konia. Tak, tylko mam wrażenie, że poczekajcie chwilkę. Że dźwięk raz jest głośniej, raz jest... Muzykę trochę zgłośnimy? Nie. Dobra. Jest może tak, dobra. Zobaczymy. Nic nie słychać, za chwilę jest głośniej. Jakieś dźwięki są. O, mamy parking, no nareszcie. Dobra, dawaj tutaj konika. I do miasta. Dopiero przy samym mieście, w sumie miasto, do zamku. Zamczyska. O, teraz słychać. Coś nie coś. Chyba ominęliśmy tutaj. Gdzie ten nasz ksiądz jest? Ksiądz duchowny. Tu na pewno nie. Chyba ten sam będzie u góry faktycznie, bo tam był niedaleko. Się zawie- <laughs> zawiesiliśmy się. Dobra. Jedźmy, gońmy tutaj. Gdzie nam uciekłeś, duchowny? O, tu będziesz duchowny? Jest duchowny, tutaj się przeniósł bliżej już. Zobaczmy, co masz dla nas. Cóż tym razem? Co łaska? Zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nam przyjdzie. Ta rozpoczyna się za kilka minut, a prawie nikt nie przyszedł. Bezbożnicy, musimy to zmienić. To pewnie znaczy, że ja muszę to zmienić. Być może, ale z rentownym wsparciem Boga. No okej. Zapędź ludzi na mszę, a jak mam ich zapędzić? Piąchą? Palcie! O, to masz. Palcie! Już. Chodź tutaj. Zasuwaj. Hop do kościoła. Ale mamy perswazję normalnie. Już biegiem. Dobra, bo nam się czas... Nie, ciebie nie, ciebie nie. Dobra, ale mamy tutaj kolejnego chętnego. Już zasuwaj na mszę. Ile mamy? Czterech, pięciu.
Zasuwaj na mszę. Biegnij, biegnij, chwalcie pana, chwalcie pana, lecimy tutaj. Zasuwaj, siedmiu. Będzie. Dobra, ośmiu. Jeszcze jeden, ten leci dziewiąty. Dawać tutaj kogoś. Szybciutko. Już zasuwaj, zasuwaj, biegiem, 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 raz, dwa, trzy. No! I to ma się rozumieć. Boska robota. Niestety w międzyczasie nasz organizm spadł z wieży i złamał sobie kark. O, jaki peszek. Potrzebujemy muzyka na teraz. Zatrudnij jakiegoś barda i przyprowadź do księdza. O! Czekaj, czekaj, czekaj. Konia weźmiemy, szybciej będzie. Gdzie my znajdziemy jakiegoś barda? Kopytać, kopytać, szukaj barda. Wcześniej byli na każdym rogu gdziekolwiek. O, gdzieś słychać. Tu jest, tu jest, tu jest. Szybko, szybko. Kwadrat. No i wsiadaj. Wsiadaj, wsiadaj. Szybciutko. Lecimy do księżulka. Będziesz grał w kościele. No i masz. Chodzimy. Bard, serio? Cóż, będzie musiał się nadać. Ta się zaczyna. O, już, już po mszy? Dobra, wszyscy wychodzą. Teraz pora wyłudzić od nich, to znaczy zebrać dobrowolne datki na kościół. Szybko, zanim wrócą do domu. Zbieraj dobrowolne datki od parafian, okej. To szybciutko, szybciutko, dawaj to. <gasps> Nie możesz krzywdzić. O jeny. Czytaj przy... <laughs> Nie, nie wierzę, dobra. Okej. Bard, serio, będzie musiał się nadać. Mieliśmy kijek w rękach, to chyba nie można mieć kijka, dobra. Dobra, chyba że jakimś przyciskiem. Dobra, wszyscy wychodzą, okej. Zebrać datki, czekaj, wyłącz ten kijek. A kwadratem, dobra, zostawiłem sakiewkę. Ja ci dam, zostawiłem sakiewkę. Dobra, nie doczytałem <laughs> x kijka i dobra tam. Jedna moneta, okej. Okay. Ej, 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 ej. Zbieraj, zbieram, zbieram, jeszcze tutaj jest. Dawaj. I co nam zostało? Jeszcze jeden nam został gdzieś. Biegnij, bo ucieknie, biegnij, dawaj datek, dawaj datek. Datki na kościół zbieramy datki. Nie sądzę, żeby to tyle kosztowało wejściówka do Królestwa Niebieskiego. No dobra, ale chyba dalej. Coś tam nazbieraliśmy. Dobrze się sprawiłeś, synu. Kto wie, może twe życie piekielne po śmierci będzie nieco mniej To miej. Zaraz, to Henryk, Henryku. O, szczęść Boże, proszę księdza. Jak to tak? Kiełkiem z domu Bożego czmychać? Co z twoją darowizną? Zawsze są takie hojne. Ja nie mogę dzisiaj, proszę księdza. Bardzo przepraszam, muszę... Ee... Ucieka skurczysyn, nie wierzę, szybko łap go i bierz go jego dobrowolną. Po, potrzebujemy twojej dobrowolnej darowizny, Henryku. No dobra. Gonimy. Gonimy Henryka, gonimy Henryka. Dawaj tutaj, Henryku. Wyłącz mi tego kika, bo znowu... Jak parafian zwiał? Jak? Jak on nam zwiał? Przecież byliśmy obok niego zaraz. Wydano trzynaście sztuk złota. No nie mów, że będziemy całe wszystko od nowa. Nie, no dobra. Dobra, no to na szybko. Na szybko powtarzamy. Trudno. Dawać tutaj. Teraz już wiemy, o co chodzi, no to idzie dużo szybciej. Dawaj tutaj. To wyłącz mi tego kika od razu. No już, dobrze to się sprawiliśmy, to wiemy, no. Zaraz, Henryk. Henryk, dawaj. A, musimy go uderzyć, no okej. Darowizna, już. Proszę, ja już jestem niemalże bezdomny przez tę niedzielę przed. No to przestań siać kościelnego cyca, idioto. O kurczę, dużo złota. Tę darowiznę chyba podaruję sobie. O, sobie podarujemy. No i? Wybacz, nie udało się go złapać, był zbyt szybki. A nie go piekło pokno. No, no nic, przynajmniej spróbowałeś, nawet jeśli miernie, a ja jestem uczciwym biznesmenem. sto sztuk złota dostaliśmy, jeden punkt, nie no, zrobiliśmy duchownego trąbę, można powiedzieć. Dobra. I mamy siedem punktów. No dobra, jeszcze nam brakuje jednego punktu. Mamy kolejną misję u księżulka, no księżulka duchownego. Jak to to znał? Jestem ciekaw, czy wymyśleliście w końcu imię tutaj dla naszego Gaja. Ale pierw polećmy zobaczyć sobie tutaj, zanim weźmiemy misję. O, właśnie. Ile nam złota nazbierali? siedemdziesiąt sztuk złota, nie jest źle. Dobra, już prawie odzyskaliśmy. Dobra, mamy zapisaną grę. W razie co różnie bywa jednak. No wyszliśmy już do pełnej wersji, ale różnie bywa, może być jakiś błąd i po co to tutaj od nowa przechodzić? Starczy nam jedna wtopa na odcinku. Taką lamę popełnić z kija parafianina, zamiast datki wziąć to. No ale okej, a co tam jest? A to później sprawdzimy, dobra. Co tam duchowny masz dla nas nowego? Nieświęcone diabła wabi.
Ubolewam nad tymi biednymi, nieświadomymi kupcami. Nie chcą płacić kościołowi za poświęcenie ich towarów. Może po prostu nie są bandą frajerów. Oj, ależ właśnie są. Nieświęcone diabło wabi. Pora, żeby się o tym boleśnie przekonali. Idź na targi i znicz niepoświęcone kupieckie towary. Uuu. Jakąś amunicję zdobyliśmy. Ale jaką? No dobra, nie wiem. O! Czyli i tak tutaj po prostu idziemy, beczki tu. To jest chamie. Piekło, pozdrowienia z ambony. Masz kolego tutaj. Ale nas tłuką. Czekaj, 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 czekajcie koledzy. O, i bicik się załączył i już się skończył. Dobra, to chyba trzeba tak zrobić. Idź na targ. Dajcie tutaj chlebek, o. I żyćko odzyskane. Co mamy teraz zrobić? O, jeszcze tu zostało, okej. Pora wracać do grubaska, no proszę, jak go tutaj. Nie, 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 bij nas, nie bij nas, nie goń nas. Nie, nie, to nie my, to nie była nasza wola. Dobra, chyba czas zakończyć to inaczej. A ty nie możesz ładować kuszy przecież. Ty nie możesz biegu ładować. To zmieniamy na miecz chyba. Chyba będzie trzeba z nimi inaczej porozmawiać. I... Który następny? Który następny? Dobra, i jeszcze jeden. No, trochę denerwująca jest ta muzyka. Muzyka powinna cały czas nam grać jakaś w tle. Powinna, dobra, dawaj. I mamy full. Trochę hajsika nazbieraliśmy. Zawsze grosz do grosza. I wracamy. Cienko wcięło. Panie, to te kupce. Widziałem, jak księdza nam porywają, wrzeszcząc, że zara poświęcą jego rezydencję. Ja mać, nikt go nie tknie, póki wisi mi kasę. No dobra, czyli musimy lecieć i jechać do rezydencji, ale odzyskajmy swojego konia. Okej, no dobra. Ale wiecie co, chyba ponaprawiamy to. Gdzie jest ten bar? Tu jest. O, chodź tutaj. Wyłącz, żebym się nie mógł ten. No. I chodź tutaj z nami. No, będzie lepiej. Chyba musimy tak robić cały czas i wozić ze sobą jakiegoś tutaj grajka.
Jak ty zmieniałeś muzyczkę, ty mi powiedz. Nie zmieniałeś chyba. No dobra, skończysz grać, to może coś innego włączę. A, pasem tylko trzeba było, ale to później. O, zmienił. No i dobra. I tak będzie przyjemniej, żeby nam coś tutaj cały czas grało. No, niechcący, niechcący, nie my! Nie, już nas gonią, nie wie, nie wierzę, nie wierzę. Uciekać mi stąd, nie gonić nas, nie gonić nas. To nie nasza wina. Będziemy mieli jeszcze policję na, na, na tutaj, na karku. No dobra, może zaraz znikną. Chodźmy tutaj zobaczyć, co tu u księżurka słychać. Dawaj tarczę. No, nasz bardziku. Stary, no wiesz jak denerwować ludzi. Zdrówko. Dasz mi browarka? No. Przechodzimy, czekajcie, ale to może się zakończyć jakąś jatką. Patrz ta, to ten... O! Won stąd, kuszki. No, oj, zaraz to dam sobie coś. Ale tutaj normalnie. Myślałeś, że można na dach podrostu? Wiesz, gdzie możesz sobie wsadzić te swoje błogosławieństwo? Panowie, musicie popracować nad techniką zastraszania, mniej gadania, więcej chlastania. Chodźcie, pokażę wam. Ale was tu jest. Nie, nie, nie! O matko boska. Tak nas zaatakowali. Tak, za dużo ich tutaj jest. Za dużo wam powiem, nie no. Od początku. No dobra. No dobra, dobra, no. No cóż poradzimy. Pojedziemy jeszcze raz, może tym razem bez... Obejdzie się bez y, straży. Gdzie jest nasz bardzik? Tu jest nasz grajek. Ale to trzeba wtedy rozkminić, tak za bardzo na pałę podszedłem do tematu. Chodź tutaj. No. To jedziemy szybciutko do księżulka. Ratujemy go. Jedźmy ratować, może tym razem się uda. Ale nam slalom wyszedł. Tym razem się uda, może bez straży na głowie. Myli lepiej. To naprawdę to nie będzie prosta misja. Mam nadzieję, że go nie zabiją tak szybko, ale naprawdę sporo ich jest. Sporo, sporo. Patrz ta. Ej, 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 już mnie atakujecie? To chodźcie na kuszę. Nie naładowałeś się? Ładuj się.
No jedź, jedź! Czemu nie jedziesz? No nie wierzę. No nie może się ruszyć. No biegnij! No. I mamy kolejnego. Ładuj te kusze. <laughs> Ale się nabiegamy, coś czuję. Nie naładujesz tej kuszy, nie? Dawaj miecz. Macie tutaj. Odzyskujmy trochę. No okej. Dobra, mamy tutaj paru. Uratuj księdza. Czekaj, księżulek, trzymaj się, bo tu kasę zostawiliśmy. Ratujmy. Dobra. Chodź bardziej. Odzyskajmy trochę energii. Paru już załatwiliśmy, więc... Więc powinno być tym razem łatwiej. Myślisz, że można tak po prostu... A to widzieliśmy. Czy wiesz, gdzie możesz sobie wsadzić swoje błogosławieństwa? Panowie, musicie po bardziej popracować nad techniką zastraszania. O, muzyczka lepsza wyszła. O, masz ty. Nie, bo nas trafisz zaraz. Nie nas. Nie nas. Nie nas. A, masz ty. Ha! Masz za swoje tutaj. Dobra, oddawać nam życia trochę. O, bumcik, bumcik się załączył. Szybko tę muzykę zmieniasz. Zaraz podejdziemy do ciebie. Oj, nie, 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 wybuchowych beczek nie ruszamy. Dobra, ładuj. Ładuj kuszę, bo to może być jeszcze nie koniec. No ale jak nie, no nie wierzę, taka lama. Ale zdarzają się i takie. Och, Bogu, niech będą dzięki, że zamknij się. W życiu mam co masz do powiedzenia, dawaj złoto. No i okej, punkty umiejętności trzy. Czarny sabot, odciągnięcie. Umiejętności kasiora. Dobra, umiejętności. Mamy dziesięć, w końcu możemy tutaj. Możemy podnosić. Gaj może podnosić przedmioty w trakcie jazdy konnej. Wykup. I mamy dwa dostępne. Co tu mamy? Następne punkty wytrzymałości odnawiają się dziesięć procent szybciej. Społeczne. Bardowie kosztują mniej złota. To może nie. Tutaj potrzebujemy cztery. Co my możemy wykupić? Tutaj nic, nic. Ale moglibyśmy wykupili sobie tutaj dziesięć więcej amunicji, to może nie. Ale te z koniami może weźmiemy sobie. Dobra.
Jak tam, Bardzik? Żyjesz?
Pierogi.
Dobra, to zobaczmy. Gdzie nasz księżulek w ogóle tutaj sobie mieszka? Gdzie my jesteśmy? A tu! I mamy zakończone wszystkie questy. No proszę. Czyli mamy tutaj naszego duchownego także zakończone. To może jak mamy duchownego, to pojedziemy na mały bonusik. Zobaczymy, jak wyglądają wyścigi konne. Obiecywałem już ostatnio, że pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda, więc weźmiemy naszego tutaj romaka i z pieśnią na grzbiecie pojedziemy sobie na wyścigi. Mam nadzieję, że to nam się uda. Chodź kopytać. To byśmy musieli chyba szybszego konia poszukać jakiegoś. Mi się wydaje, może coś będzie stało gdzieś na parkingu. O, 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 właśnie. Poczekaj, poczekaj. Poczekamy, aż przyjedzie tutaj. To nie my nic tutaj nie kradniemy. O, nie, nie, pokaż tu. O, szybko. Akurat takiego nam potrzeba. Na wyścigi będzie akurat. No, popatrzcie, to to dopiero ma tempo, tylko jak my tym wysterujemy jeszcze. Tu było? Tu, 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 tu i tu, i tu, i tu, tu, tu. O, tutaj są. Dobra, to spróbujemy wyścigu. Czekaj, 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 czekaj. Wal na wstecznym, wal na wstecznym. Co tu mamy? O, no to nam się udało, te parkowanie. Naciśnij kwadrat, aby rozpocząć wyścigi konne. Aktywność sto sztuk złota. Okej. Szybcy i rączcy. Rączy. O. A, zabrali nam naszego konia. Oj, gdzie do tyłu? No czemu nie jedziesz? No, o, dobra, ruszył. Nie chciał nam ruszyć, jaki falstart na samym początku. Ale musimy ich wziąć teraz. Jeszcze nas policja goni. Nasza straż. Nieładnie, nieładnie. Dobra, bierzemy ich wszystkich tutaj. Czy to się uda, czy przegramy stówkę? Czy nam się stówka przegra tutaj? Uciekaj nam stąd. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Którzy my jesteśmy? Drudzy? Tam jeszcze jeden jakiś tam poleciał. No jak to tu będzie? O, jeszcze by nas tutaj straż pacnęła. Nie, wychodzimy na prowadzenie. Odzyskujemy. Odzyskujemy tutaj. Jeszcze nas gonią tutaj, byle nas strażnik nie zatrzymał, bo będzie wtopa. dwadzieścia trzy na dwadzieścia dziewięć punktów. Jedziemy, jedziemy po złoto, można powiedzieć. Po złoto, na złoty medal. Pięknie. O, krówki minęliśmy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I finish! Gratulacje! Gaj zajął pierwsze miejsce.
Super. No. Dobra. Bardzik. Proszę nie regulować odbiorników. Gra dla was Bard F M. Dobra muzyka na każdą okazję. Skoro dobra, to chodź tutaj. Panie. I pędzimy odebrać. O, no. No to pojechaliśmy. Odebrać. Jedźmy, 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 jedźmy. Uwaga tutaj na strażników. Nie chcemy mieć z nimi na pieńku. Jedziemy odebrać do naszego tutaj lichwiarza Synasa. Asasynasa poszukać. Wziąć kasiorę. Zobaczymy, ile mamy. O, kolejne wyścigi są. To może te następnym razem. No, do kościoła nawet możemy wejść. To może też sprawdzimy za chwilkę. Takie aktywności, taki bonusik dodatkowy kolejny. Ile mamy kasiorki? sześćdziesiąt. No dobra. Zapiszmy sobie grę. To łaska. Pięknie. Podjedźmy jeszcze do kościoła. Zobaczymy, co tam w kościele mamy. Co tam można zrobić w ogóle. Tu można w ogóle wejść, czy tylko datek jakiś dać? Okej. Okay. Aktywność duszpasterstwo. To nie, to aktywności na razie nie rozpoczniemy. To wiecie co? Zakończymy sobie tutaj, w tym miejscu, nasz odcineczek kolejny. A w kolejnym ruszymy już z kolejnymi, poznamy następnego tutaj yy, naszego w sumie można powiedzieć chwilowego szefa, który da nam misję i zobaczymy, z czym on będą, czym one będą związane. Więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Niech się niesie. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.